Tłum się skłębił i podpalił łuną świateł miasta. W ołowianych rzekach drżała roztopiona gwiazda.
Hej! Jabłka w koszach jak dojrzałe serca drzew zwycięskich.
Na cmentarzach czaszki grobów jakby kroki klęski.
Dzbany mleka w dzbanach srebrnych dudni żywy marmur.
Chmury kraczą nad spojrzeniem, szarpią ziemię czarną.
Hej! Smukłe ciała, piersi smagłość zanurzone w zachwyt ramion.
Nocą próżną w szkle strumieni myją krwawe krzyże znamion.
Księgi pełne, księgi silne dojrzewają w czystych ustach.
A przed lustrem w trodze nocy zieje w czaszce rana pusta. Płyńcie w trumnach wieków i epok, przywiązani jak trupy do ziemi,
A spopielą się wam oczy ślepe, a z popiołów powstanie Feniks. Hej!
Oto drzewa złotych iskier pod drzewami wieka trumien, nie odnajdziesz szklanych ptaków, kiedy śmierci nie zrozumiesz.
Hej!
Mówił mi łun, oto ptak, szklany ptak zwycięstwa. Kiedy śpiewa pieśń, to pieśń jak znak, kiedy zbraknie serc, to pieśń jak klęska. Mówił mi łun, oto na ten słuch, kraju piękny, odsłoń jasną twarz. Gdy usłyszysz to tysiącem głów, gdy usłyszysz, to już moc swą znasz. Wtedy śmiech rozwalił łunę blasku, z ciżby wyszedł olbrzym i uderzył, aż gwiazdami się sypnął po piasku, odłóż skrzydeł, był wieczór, ptak nie żył.
Płyńcie w trumnach wieków i epok, przywiązani jak trupy do ziemi, a spopielą się wam oczy ślepe, a z popiołów powstanie Feniks.